Dzień dobry, dzień dobry, tutaj Zamaskowany Mechanik. Dzisiaj udowodnię wyższość wkładek wymiennych do V-brake'ów nad klockami lub wyższość klocków nad wkładkami. Test będzie miał za zadanie pokazać, które, którą opcję zmienia się szybciej, czyli czy wkładkę, czy klocki i ile waży zestaw tego typu albo tego typu. Ceny nie porównuję, bo cena jest zbliżona, to są tanie zamienniki gdzieś po dziesięć złotych, więc nie ma to żadnego znaczenia. Ok, dobra, na dzień dobry. Zaczynam od wymiany klocka. Aha, zapomniałem, żeby było uczciwie. Ok, czas start. Odkręcam stary klocek. Nieważne gdzie to leci. Zostawiam sobie grubszą część od strony obręczy. Dobra. Dobra, klocek wymieniony, jeszcze tylko regulacja. Ok. Minuta dwadzieścia z jednej strony. Ok. Teraz przekręcę ten zestaw. I tutaj będę musiał wyjąć zawleczkę, wysunąć wkładkę i włożyć nową wkładkę. Start. Zawleczka wypadł.
Okładzina wyjęta. Zobaczymy, czy nowa wejdzie. Bez problemu. Kurde. I nowa zawleczka siedzi. I zatrzymaj. Ok. Dobra. Pomijam fakt, że wypadałoby to doregulować, ale widzę, że tu jest dobrze akurat. No i dobra. Jak widać, wymiana całego klocka jest szybsza niż wymiana samej wkładki.
A różnica w wadze to dziesięć gram na korzyść klocków z kartridżem.